Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z Farminga 22. Widzimy się na serii od zera. Dzisiaj akurat Ursusem C363P prowadzę nowy nabytek, jakim jest Krukowiak Apollo PHX15, 1000 litrów pojemności. Dzisiaj też ten opryskiwacz sobie przetestujemy. Trzeba opryskać rzepak doglebowo na chwasty. No i również dzisiaj jeszcze jest plan, aby wjechać z talerzówką i no, dokończyć talerzowanie wszystkich pól, które zacząłem ostatnio poza odcinkiem. No jeszcze troszkę zostało raptem raz, dwa, trzy, cztery pola są do ogarnięcia. Też jak mówiłem, w tym roku plan jest, aby te pola połączyć. Mniej więcej, żeby tam były dwa oddzielne pola i tutaj zobaczymy jeszcze jak będzie, bo sam tego do końca nie wiem, ale będę starał się zrobić tak, żeby było wszystko dobrze ogarnięte. Tak samo jeśli chodzi o pieniążki. No troszkę pieniążków uciekło, 9000 zł, tyle musiałem wydać na budowę hali stalowej. Używka po prostu zapłaciłem praktycznie za przewiezienie tego i montaż, ale muszę Wam powiedzieć, że no, wygląda to świetnie, także mam nadzieję, że no, będzie dobrze. Ogólnie pytanko, czy my podjedziemy, w ogóle pewnie nie podjedziemy z tym opryskiwaczem. On ma ogólnie też sztywny dyszel i on tutaj tak, o widzicie, średnio pasuje, ale mam nadzieję, że jakoś sobie z tym tutaj poradzimy. Dobra, są my na gospodarstwie, to sobie nie nawrócimy, cofniemy sobie ładnie, o, tutaj pod nasz wąż. Dobra, niech to tak stoi, bo ja tutaj teraz muszę trochę do ładu dojść, ale pierw pokażę Wam wiatkę i uciekający wózek z headerem. Wiatka, jak widzicie, nieduża, to jest używka odmalowana, ale myślę, że nie najgorsza. Wszystko ładnie się zmieściło, także to też jest najważniejsze. Tu jest wąż, to nie, tutaj musimy iść, tutaj mamy środki i tutaj mamy chwastera, także bierzemy go i lejemy go do naszego opryskiwacza. A, to tak też nie działa, że się polewa, czyli co, ja to muszę uzupełnić, czy jak to jest, kurczę? A, właśnie, tak to działa. Otwórz pokrywę. Co jest grane? Myślałem, że ten chwaster... O, właśnie, teraz idzie dopiero. Teraz dopiero tutaj nam się wlewa, czyli 30 litrów. I teraz musimy sobie ładnie cofnąć pod wodę. O! I pobrać sobie wodę. I ta już woda będzie się troszkę nam szybciej tutaj lała, także fajnie, pięknie. Tu już zamykamy sobie nasze wrota, bo to już nam jest niepotrzebne. I co Wam mogę powiedzieć? Ogólnie mamy 8000 sztuk jajek ponad, sztuk no litrów.
A czekaj, ta 0 jest. Co tu się stanęło? Aż pójdę zobaczyć, co tu jest grane, bo było 8000, no. No i 8000 jest. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta i zaraz siódma paleta. Żarcie jeszcze krowy mają, także to najważniejsze. Ja sobie może tylko zmienię uniform, a tak, żeby mieć troszkę już odpowiedni do sytuacji. O, proszę bardzo, pakujemy się do 60 i jedziemy pryskać. Tutaj sobie to wyłączymy. Mogłem w sumie tamtędy pojechać, ale już pojedziemy tak. I tak, ogólnie trzeba będzie przy okazji zamknąć sobie tutaj to wszystko, żeby nam to dziadostwo nie leciało do środka. O, pięknie, elegancko. Oj, powiem wam, ten opryskiwacz z 60 chyba raczej nie będzie mógł tutaj działać, ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Musi troszkę tutaj wytrzymać kilka lat, a potem pewnie w coś innego uderzymy, jakiś inny opryskiwacz. Ale na chwilę obecną, no to ten jest tutaj wystarczający. I zobaczymy, jak on sobie tutaj będzie radził. Troszkę sobie tą belkę podnieśmy. No tutaj myślę, że trójka będzie odpowiednim biegiem. I lecimy. No i powiem wam, będzie się tutaj działo z tym opryskiwaczem. Lekko chyba nie będzie, ale sobie jakoś z tym poradzimy. Ogólnie cóż, no jak widzicie, tu już jest potalerzowane, tam również też jest ściernisko już ruszone, brakuje tam jeszcze tych 4 działek, to sobie dzisiaj mam nadzieję, że jeszcze ogarniemy. No i plany są takie, że na razie też wstrzymuję się ze sprzedażą jaj, będę je dopiero sprzedawał gdzieś tam w okolicach listopada, kiedy cena będzie wysoka, ewentualnie w chwili, kiedy pojawią się jakieś fajne nowe nabytki, a na chwilę obecną no to nie ma to, że tak powiem, najmniejszego sensu, no bo 3000 a 4,5 za jajka to jest różnica, więc dlatego na razie się z tym wstrzymujemy. No już teraz wiem, czemu tak ten opryskiwacz był przeze mnie uwielbiany, bo nim tutaj cofnąć to jest problem i to nie mały, ale może jakoś to tam sobie na przyszłość ogarniemy i będzie dobrze. Tak patrzę, że pół zbiornika opryskiwacza chyba powinno nam tutaj pójść na to całe pole. Zobaczymy zresztą, jak to będzie. Wszystko to okaże się w momencie, kiedy rzepak skiełkuje i czy też z tym rzepakiem skiełkują chwasty, czy też nie. Mam nadzieję, że żadne poprawki już nie będą potrzebne, no ale jeżeli tak, no to będzie trzeba pojechać i po prostu prysnąć, no. Co tutaj dużo, że tak powiem, mówić. Dobra. Tutaj tak samo trzeba nawrócić. No jest troszkę tej zabawy niestety. Ten opryskiwacz byłby dobry, gdyby tutaj właśnie tak ten dyszel się nie bujał i żeby on tutaj ładnie równo jechał, no ale jest jak jest. No trudno, będzie trzeba po prostu przeboleć ten opryskiwacz i tego też tak nie zobaczyłem szybciej, a na tyle razy, co nie będzie tutaj używane, no to na spokojnie ten nam powinien tutaj wystarczyć na długi, długi okres czasu.
Lance nie idą po ziemi, nie, nie idą. Tutaj też jest dobrze, także szafa gra. Zaraz też sobie sprawdzimy, jak tylko wyjadę na prostą, jakieś tam maszyny używane, czy jest coś ciekawego, bo też mnie to bardzo ciekawi, czy właśnie coś tam ciekawego się nie pojawiło w tych maszynach używanych. No teraz nie będę ukrywał, że poluję dość mocno na zakup ładowarki, czy raczej na ładowarkę teleskopową Manitou. Najlepiej tą najmniejszą, ale gdyby była też taka większa, czy ta największa, to nie byłoby, myślę, źle. To jest tylko kwestia pieniążków, jakie by tutaj to wszystko miało kosztować. Teraz tak, musimy sobie cofnąć. Tutaj ładnie pod tą górkę podjechać. Też źle zrobiłem, mogłem sobie jechać dookoła i wtedy by to fajnie wszystko wyszło. A tak niestety. Ale dobra, chyba tutaj sobie jakoś pomału się wdrapiemy. Myślę, że 15 metrów już jest ogarnięte. Pomału sobie na luzie też zjedziemy. Tutaj wykręcimy. I jedziemy dalej. No, troszkę zabawy mamy akurat, nie ma co ukrywać z tymi opryskami. Tutaj myślę, że spokojnie właśnie pół zbiornika, jak mówiłem, pójdzie tej cieczy. Mogłem sobie go nie tankować, ale też ja uważam, że dość mało tej cieczy idzie w tym farmingu. Zresztą sprawdźmy, 102 litry na minutę. A powinno być ogólnie nie od minuty, a od areału. Tutaj to wszystko liczone, no ale już jest jak jest, trudno, przeżyjemy, no powinno być dobrze. Mam nadzieję, że będzie przynajmniej dobrze. Też zobaczymy po wschodach, jak tutaj ta nasza uprawa bezorkowa w tym roku się sprawdziła. Czy ma to ręce i nogi, czy jednak nie ma sensu tą uprawę tutaj robić. No, wszystko, że tak powiem, wyjdzie w praniu. Chciałem jeszcze spróbować pszenicę na uprawie bezorkowej, ale chyba jednak zrezygnuję z tego. Zasiejemy to tradycyjnie w orkę. No bo szkoda by było, żeby to jakieś mankamenty nam się porobiły i żeby były potem z tego wszystkiego jakieś tam problemy typu no, niższe plony i tak dalej. A też co do plonów, no to wychodzi na to, że akurat wszystkie plony zostaną skarmione. Tutaj mówię o pszenicy, o jęczmieniu, czyli o zbożach, a rzepak zostanie sprzedany, tamtego jest chyba około 10 ton, to też jakiś tam fajny zarobek będzie, ale też na chwilę obecną cena rzepaku nie jest jakaś tam zadowalająca. Ogólnie rzecz biorąc, w maszynach używanych najbardziej interesującym sprzętem mnie to w tej chwili byłaby ta przyczepa, ale z takiej racji, że przyjadą niebawem dwie nowe przyczepy, czyli raczej te moje wyremontowane, to nic tutaj nie zamierzam kupować, zostajemy przy moich i może kiedyś coś się kupi, ale to już będą naprawdę duże przyczepy, no konkretne, że tak powiem, czemu ja nie mam czasu na 5.
To ja nie wiem, ale mówię, przyjechały wtedy takie już porządne, konkretne przyczepy i ja tutaj na razie nic też z tych przyczep nie zamierzam kupować, no bo jest mi to po prostu niepotrzebne, najprościej mówiąc. Nie ma co ukrywać. No, nakręćmy sobie tutaj jeszcze i mamy wszystko ogarnięte. Pięknie. Dobra, opryskiwacz sobie złożymy. Puścimy go już jak najniżej tylko się da, niech on się tutaj składa. I ja już sobie akurat, żeby nie wjechać tym śmiesznym moim wjazdem, to pojadę tutaj właśnie po poprzeczniaku i przebijemy się przez to talerzowane i tam gdzieś sobie z tyłu gospodarstwa tym ciągniczkiem ustanę. No i co, i weźmiemy talerzówkę, pojeździmy sobie, troszkę pouprawiamy. Ogólnie rzecz biorąc to takich już normalnych rzeczy, a nie fikcyjnych. Kurczę, muszę wam powiedzieć tak. Człowiek chce nagrać odcinek, bierze się do nagrywania, nie ma tak alarm OSP i tego typu sprawy. Kto jest strażakiem, ten zrozumie. No i kurczę, muszę wam powiedzieć, że z ładnego, fajnego czasu wolnego, idealnego czasu na wstawienie odcinka robi się taki myk, że po prostu wszystko jest na styk. Teraz mamy popołudnie i albo jutro odcinek będzie wstawiony już na YouTube'a i opublikowany, albo nie. No i to jest właśnie taki ból. A ja staram się dla was teraz te odcinki co te 3 dni tutaj wrzucać. A co zrobić, tak to niestety bywa. Z tym opryskiwaczem coś tutaj będę musiał pomyśleć, bo on mi się nie podoba, że tutaj takie coś się dzieje. Niestety, no ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Czy uda się to jakoś ogarnąć, czy raczej no będzie lipka. Dobra, tu jest akurat stalerzowane, to akurat polecimy sobie tutaj na działeczki. Też muszę wam powiedzieć, że nie ma to jak skrzynia bezstopniowa, bo takim case'em naprawdę idzie fajnie tutaj to wszystko ogarnąć. No jest pięknie, dzisiaj sobie potalerzujemy. Myślę, że w kolejnym odcinku orka i w sumie nie wiem, co tam jeszcze by można było porobić. Może jakieś tam nawozy się porozsiewa, bo trzeba będzie akurat nawozy porozsiewać przed uprawą pod pszenicę. No z takiej racji, że po prostu tam nie był dawany obornik. Obornik daliśmy tylko i wyłącznie pod korzeń w rzepaku. I wróćcie, nie obornik, a pomiot, no bo jednak to jest kurzęce. No i taka to jest niestety robota. Ogólnie mógłbym sobie jeździć na zagon, a nie raz przy razie, ale w sumie już jak tak pracujemy, to chyba przy tym zostaniemy. Case'ik dużymi krokami zbliża się już do 100 motogodzin. No wróćcie, do 10 motogodzin, do 100 to kurde już byłby już dawno wymieniany. Do 10 motogodzin się zbliża, no i trzeba będzie też zrobić mu niebawem jakiś tam mały serwis. No na szczęście pewnie jeszcze nie drogi, ale to wszystko okaże się w praniu.
No i jakoś to, kurczę, mam nadzieję, że będzie wyglądało. Ogólnie no to co? Jedyny traktor na gospodarstwie, który jest do wszystkich prac, no w tej chwili Perkins, tyle co tam nawozy i opryski, transport, a tak no to wszystko praktycznie u nas robi case. No i plan jest taki, że kiedy spłacę te wszystkie moje kredyty, zobowiązania, no to będziemy myśleli o jakichś tam nowych nabytkach. No i właśnie tam ma być między innymi lepszy siewnik, lepszy traktor, no i może coś tam tych maszyn uprawowych uda nam się zakupić. Ogólnie czemu mi tutaj kamienie nie znikają? Bardzo mocno mnie to boli, że one są, oby tylko ich nie trzeba było zbierać. Zobaczymy, jak to tam będzie w tej uprawie orkowej, czy jak to zaoramy, to te kamienie znikną, czy też nie. Bo to jest właśnie pytanie i no i zobaczymy, jak to będzie. Ja osobiście nie lubię akurat tych kamieni. Myślałem, że to będzie coś, co będzie się pojawiało raz na ruski rok, ewentualnie będzie taka zależność, że kamienie będą się po prostu pojawiały coraz rzadziej, w coraz mniejszych miejscach, czy tam w mniejszych ilościach i w innych już miejscach. No jest to jednak stałe, takie jak uprawa i no nie podoba mi się to za bardzo, muszę wam powiedzieć. Liczyłem na to, że jednak te kamienie będą troszkę inaczej w tym farmingu zrobione, no ale jest jak jest, no i jest tak, że ja po prostu tego nie używam. Choć teraz może na kolejnej serii, tej, która będzie na tej mapie, która przyjdzie z nowym DLC, to tam właśnie chyba sobie zbieranie kamieni zrobimy. Ale tak, to ja tych kamieni akurat zbierać nie zamierzam, bo mnie bardzo mocno denerwują. Sprzęty są takie trochę nierealne jak dla mnie na polską wieś, to wolę sobie to, że tak powiem, zostawić. No i też a propos nowych serii, no już mam prawie przygotowaną jedną serię. Będzie ona na Pojezierzu Gostyńskim. Dość fajna seria o gościu, co tam wygrał bańkę i zechciał być gospodarzem, także coś takiego sobie tutaj, że tak powiem, zrobimy. No i zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie w praniu. Jak ona Wam się przypodoba do gustu. To też taka troszkę inna seria ma być aniżeli zawsze, więc no zobaczymy, jak to będzie. Jestem dość mocno tego ciekawy. Tak samo jak jestem ciekawy, co będzie pierwsze, sprzedaż jaj czy utrata pieniędzy z konta, bo muszę Wam powiedzieć, że co miesiąc, wróćcie, co dzień 3000 zł uciekają. Dodatkowo ceny kredytów to jest 2,5 tysiąca ponad złotych polskich na kredyt, także no to jest niemało. Ale mam nadzieję, że jakoś to tutaj, kurczę, uda nam się ogarnąć. Jak już tak sobie jeżdżę, to przy okazji się jakoś ładnie ubiorę, bo <laughs> muszę Wam powiedzieć, że kurczę, no tak być nie może, że ja tutaj w ciągniku jeżdżę w ubraniu chemicznym. Troszkę nie bardzo to by pasowało. No już teraz jest trochę lepiej.
I co wam powiem, to wam powiem. Case'ik, moim zdaniem cały czas to potwierdzam. <clears throat> Strzał w dziesiątkę, traktor naprawdę super. Robotę robi, to jest najważniejsze. Pola ubywa też przy tych maszynach, ten gruber jedynie mógłby być trochę lepszy, bo o ile rzepak lubię robić na płytko, o tyle no, zboża wolałbym, żeby były uprawiane trochę głębiej. No i tutaj ten gruber no, nie ma, że tak powiem, podejścia. Ale może kiedyś jakieś tam lepsze maszyny się zakupi. Dobra, tutaj jeszcze jeden przejazd i lecimy sobie na kolejne pole. No, ubywa trochę tego w sumie. Pojedziemy tak trochę od 4 liter strony. Pojedziemy na tą mniejszą działkę, którą chcę sobie tak poniekąd połączyć i z tymi działkami. Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Także zaczynamy sobie stąd. Ogólnie a propos działek, no to jeszcze jest plan, aby tą wapnowaną kiedyś tam zakupić albo wydzierżawić. To też będzie troszkę tam więcej, że tak powiem, terenu dla mnie, ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Dobra, tutaj sobie ładnie nawrócimy i chyba będziemy jeździli o tak lekko po krzywej. I tak idealnie nie wyjdzie, ale tak mniej więcej jak tutaj koła pokazują ugniatanie, tak będziemy sobie tutaj tędy jeździć. Ja akurat to pole chyba kosiłem, to kosiłem je tak trochę śmiesznie, bo one było koszone chyba dookoła, dlatego też tutaj aż tak fajnie to nie będzie ogarnięte do uprawy, ale myślę, że sobie jakoś poradzimy. Ogólnie no bardzo bym chciał mieć ciągnik z GPS-em, żeby tutaj sobie jeździć na ukos. Może też kiedyś coś takiego zrobimy, zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Wszystko wyglądało z czasem, ale byłoby to, myślę, coś fajnego i zawsze byłoby to coś innego, więc zobaczymy, jak to jeszcze tutaj wszystko wyjdzie. Ogólnie pole małe, więc dość dużo jest nawracania, ale chyba sobie jakoś poradzimy tym case'em. On też z tą talerzówką tutaj śmiganą praktycznie jej nie czuje, nie ma co ukrywać. No i idzie to. No to ma jednak traktor moc, ma porządną skrzynię, to też i, że tak powiem, ta praca idzie. Chociaż mogłaby mieć dwa zakresy, bo jednak muszę Wam powiedzieć, że powinien być zakres szybki i wolny, ewentualnie no, aż tak mocno by na ten gaz mogła nie reagować. No ale co zrobić, jak już tak jest, no to musi tak być. No i tyle, że tak powiem, w temacie. Dobra, teraz sobie pojedziemy znowuż kawałek dalej. I powiem Wam, pola ubywa mimo wszystko, talerzówka 3-metrowa, ale idzie tą robotę zrobić. Dzisiaj do wieczora myślę, że to jeszcze ogarnę. Jeszcze by się tam przydało z wałami wjechać w ten rzepak. Akurat w pszenicy nagram wałowanie, ale w rzepaku już nie robiłem, bo uważam, że jest to bez sensu. A dzisiaj jeszcze jest trochę innej roboty do zrobienia, to też lepiej się tą robotą zająć, aniżeli to jakimiś tam rzepakami i talerzowaniem. No, zwłaszcza, że wróćcie, lepiej się po prostu zająć talerzowaniem, aniżeli wałowaniem rzepaku. No, z takiej, że tak powiem, racji, że no trochę tutaj tej roboty jest u nas. I tak to właśnie jest. Jeszcze sekundkę, bo musiałem tylko odpisać. Bo niestety, no po tej akcji jeszcze troszkę tam wniosków jest, trzeba pewne rzeczy napisać, ale tak mam nadzieję, że jeszcze na szybko ten odcinek przy kaweczce uda mi się napisać i lecieć dalej do prac domowych. Jeszcze dzisiaj koszenie trawy, przebieranie ziemniaków po wczorajszych wykopkach. No tak wy też może wy napiszecie, jak tam u was, czy już wykopki dawno zrobione, bo wiem, że już niektórzy dawno wykopki mają zrobione i zapomnieli, a co niektórzy to jeszcze mają ziemniaki na polu. U mnie zazwyczaj jest tak w rodzinie, że no wykopki ziemniaków takie nasze, na nasze potrzeby to są zawsze w połowie września, nie wcześniej, a nawet powiem wam tak, że ziemniaki u nas zaczyna się kopać na polu, tak na co dzień, dopiero po 28 lipca, nie? Po moich urodzinach. No taka jest troszkę tradycja rodzinna, no i tak też tutaj zawsze robimy. To się wzięło od mojego dziadka już wiele, wiele lat wcześniej, no i tak to trwa do dzisiaj. No, pewnie ma to jakieś tam odzwierciedlenie w uprawie i w rośnięciu tego rzepaku, tego ziemniaka, no ale to, że tak powiem, nie mi to oceniać. Też dzisiaj przepraszam, bo ten odcinek nie będzie zbyt długi, no ale jednak i ja jestem troszkę zmęczony i mam trochę roboty, no i wiecie jak to jest, chociaż chcę cokolwiek nagrać, wstawić, pokazać wam, że tak powiem, pochwalić się nowym nabytkiem, nową wiatą, no i tym, co się tutaj dzieje. Niebawem mówię, nowa seria. Podejrzewam, że jak wszystko dobrze pójdzie, gdzieś tam w przyszłym tygodniu ona się pojawi. No i coś tam będzie, że tak powiem, nagrane, ale to zobaczymy, jak to jeszcze tutaj wyjdzie. No, trochę tej roboty niestety mamy i trzeba to wszystko poogarniać w domu. Też trochę roboty mam ja, więc no trochę jest rzeczy do ogarnięcia, ale myślę, że jakoś z tym się obrobię, no i że koniec końców będzie dobrze. No bo jakoś to musi być, nie? Dobra, tutaj sobie jeszcze poprzeczniak zrobimy. Ładnie, pięknie. I działamy sobie dalej.
No ogólnie co, jeszcze dwie działeczki do stalerzowania. Dzisiaj już myślę, talerzówkę umyjemy, zakonserwujemy i ją odstawimy, a podczepimy wały. Jeszcze dzisiaj wałami to wszystko ogarnę. A od pierwszego myślę, że orka pod pszenicę. Ewentualnie już może częściowo sobie zaczniemy pod jęczmień orki robić. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie, jak to będzie wyglądało. No i co tam, że tak powiem, z tego wyniknie. No, roboty trochę tutaj jeszcze mam. Pewnie sporo zrobię poza odcinkiem. No tak, żeby tutaj to wszystko też miało ręce i nogi i żeby też te odcinki nie były nudne, no bo nieraz te akcje się po prostu powielają. Tutaj nie ma aż tyle zwierzaków, żeby, że tak powiem, je tutaj obrządzać co chwila i tak dalej. Tutaj mamy dosłownie tylko i wyłącznie kury, którym dajemy zboże i tyle, że tak powiem, w tym temacie. Dobra, tutaj już 2-3 przejazdy i po robocie. Akurat może sobie do domu zajdę jeszcze na kawkę, kawkę wypiję i będziemy talerzować dalej. <laughs> A w życiu realnym wezmę się za koszenie trawy, no i chyba na wieczór za przebieranie tych ziemniaków. Powiem Wam tak, ziemniaków w porównaniu na przykład z zeszłym rokiem sypnęło mniej ilościowo, ale jakościowo są one dużo większe i jest bardzo mało odpadu, także chyba należy się, że tak powiem, cieszyć. Odpad to też tak sprostuję, to są wszystkie takie ziemniaczki mniejsze od ziemniaków do sadzenia. No to są ziemniaki, które najczęściej idą dla kur, dla tam rodziny. Z 14 arów powiem Wam, że dwie skrzynki odpadu to nie jest aż tak źle. A powiem Wam też, że było wszystko zbierane ręcznie, więc no, zostało też to w miarę, myślę, dokładnie zebrane za kopaczką. Także tutaj można mówić naprawdę o dużej dokładności. No, wszystko, co było na wierzchu, w sumie zostało zebrane, poplon rozsiany, także zobaczymy, jak to dalej będzie. W naszym case'iku już 10 motogodzin wybiło. Ja myślę, że tutaj spokojnie z 15 motogodzin będzie. Jadę na gospodarę, kawę wypiję, wrócę. A, tutaj jeszcze mam poprzeczniak jeden, to go od razu zrobimy. I będzie trzeba dalej działać, żeby dzisiaj to wszystko było ładnie stalerzowane, zwałowany, czy tam zawałowany rzepak. No i tyle, że tak powiem. Będzie trzeba brać się za orki, za rozsiewanie potem nawozów, za uprawy. No i dalej działać. Kolejny sezon, że tak powiem, rozpoczynać. Rzepaki już posiane, zobaczymy, ile będzie pszenicy. Pewnie około 90 arów farmingowych. Może troszkę więcej, ale zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. Ale myślę, że tam około 15 ton na przyszły rok tej pszenicy powinno być, albo i lepiej. Ale to wszystko, mówię, okaże się w praniu. Z Wami się żegnam, dziękuję za oglądanie, wbijajcie na moje pozostałe odcinki i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć.